Siemanko, jestem kemoT.
I Badzant.
Gramy w Battlefielda. Yy, widzę się, jestem za tobą. Jedzie na siebie.
A, no i mnie przejechał. Zabij go. A.
<laughs> Akurat wsiadł do tego auta, kiedy ja...
Ale on przeżył, on wbiegł, ale go zabili.
Tak, yy, gramy w Battlefielda Play for Free. Mapka Mashtuur. Jedziemy. Już drugi raz nagrywamy. Wcześniej nagrywaliśmy też. A to pójdzie chyba na twoje, co? O, siema. Na, na twój kanał. Wow, Demet!
No.
Nie!
Demet P M P.
Nie!
A, padłem.
Demet mnie też zabił.
Jak się starasz? Spróbujesz go zabijać.
No bo ja wyciągałem R P G w tym czasie, a on stary taki szybkim driftem przejechał koło mnie, ale zaraz go docisnę.
Potrącił. O, widzę, jestem za tobą. Tak go zaraz zabiję.
Nie! <laughs> Nie!
<laughs> Kabum!
Nie! Nie!
Jeszcze zabiłem tego, co chciałby chyba uleczyć.
Nie lubię cię.
Zabić. A. LOL, boost na des. A, już. Czas wzywają.
Jakie nas?
Nie, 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 to nie.
Gdzie jakbym grał medykiem, to bym ci pomógł, ale...
Ale, ale nie, nie będę mu pomagał. O, fajnie widziałem, jak wpadł, jak do niego strzelałeś i zawsze patrzył się na twój monitor.
No. Stary, ale teraz dziwnie się gra na zmniejszonej rozdzielczości.
O, zabiję go. Tego wiesz.
Ach.
No przyjedź.
Demet. Plecy mi zrobił Demet. Kill asysty mi stary lecą cały czas, nie wiem za co. Stary, M P pięć ma mniejszego damage'a, ale lepiej mi się z niej strzela niż z M dwieście czterdzieści dziewięć.
Tylko masz lepsze skupienie. A, wali do mnie.
Walić.
Three.
Ktoś mi plecy, a tu był.
Winday. No i mnie zabił.
Pi.
Nie no, zabił mnie z porażki.
Pi. Z czego znaczy?
<laughs> trzydzieści A, trzy A cztery.
A, z tego. No, porażka, porażka. Moja żona miała na imię porażkę.
A rajdy zrobić plecy, tak, ja chyba jestem za tobą. Może sobie po lewo gdzieś.
Stary, miałem ładować do tego czołga, tylko najpierw chciałem rozwalić tego kolesia.
Trzeba ładować czołga.
Tak, czołga chciałem ładować.
A ja załadowałem czołg.
Jest otagowany, jest, ładujemy w niego.
Ajajajaj. Padłem.
Stary, czasem jest... O nie, jednak teraz poszło. Czasem jest tak, weź mi go otaguj, chyba nie, leżysz.
No.
Czasem jest tak, że stary, wiesz, on jest zatagowany, jakiś pojazd, ja walnę z R P G stary w powietrze. A, dobra, sobie go. I, i go stary nie ten.
Zabiłem go. Znaczy się pomogłem.
I mi rakieta go za nim nie pójdzie.
Czy nie wiem, czy masz bot.
Ale nie, akurat busy tego nie zdymają.
Znaczy wiesz co, niekiedy busy są takie, że, że lepiej pocisk leci zanim... Nie wiem. Wydaje mi się. A, że nie.
Widzisz, co ty byś dzięki y, beze mnie zrobił.
Nie, leżał, do niego waliłem, tylko dobiłeś. To uważaj, ty. A na ja...
A, i nie zdążyłem.
No i ja zabiłem go ją.
O, niedobrze. O, ty pierwszy jesteś na wojnie.
Jak zwykle. <laughs>
Czekaj, czekaj, ja muszę się z R P G rozpędzić.
Dobra.
To już ładuje jakiś snajpa do mnie.
Uważaj, za nami. No jak mnie chamsko zabił.
Do mnie snajperzy ładują.
Zabił mnie. Zabił mnie, postawił coś. Czekaj, nikt nie nastawia. O!
No nie!
Ja! Postawił.
Stary, włączyłem, wiesz, w R P G tę, tą, tę lunetę, nie?
No.
I stary, i mi się wygasiła sama od razu.
Wiem. Właśnie ja tak mam często.
Beznadziejnie.
Nie wiem, coś prawie chciał postawić, ale, ale nie zdążył.
A, dostał w Humvee, ale nie było już kolesia.
No bo ja go zabiłem.
No weź no, aby miał destroya.
Uważaj.
Co ze mnie cały czas uważaj, mówi, że ja jestem spodnie jak nie uważa.
No ja i mnie zabił z R P G, no jaki frajer. R P G kontra człowiek, no chamstwo.
Pomściłem chyba. No, pomściłem.
A R P G killa. Ja będę...
No, skąd on do mnie wali? A, tam był.
Czy mamy tylko B?
Nie wiem.
Gdzie był? A bardzo mnie z auta.
Kurde, cały czas mnie tu spałni, jak ja nie lubię, jak mnie tu spałni na tym za beta.
I szmato. Leży. Kolejny. Muszę, że mordę. Na odległość.
No nie, no co za kolo!
Gdzie?
Za tymi, o ten właśnie, ten.
No i mnie zabił.
No, widziałem jak ładował do ciebie.
Miałem za, za mało amunicji miałem. Na trzy życia.
Co ja godą? Ej, już nie mam żadnego punktu. No.
Ja jadę tym.
Widzę.
Jak chcesz, to na ciebie zaszczekam.
Nie, ja skoczę na D.
Ja jadę na C. Mam przed sobą B M P.
Zaraz zobaczymy, czy ktoś tam zginie.
Demet.
Odejdź mi stąd, ziomek.
Eee, rozjechałem go.
Frajer zostawi stary wyjście, że nie można stary podejść.
Stary, jak rozjechałem tego kolesia przy tym, co stał, nie? Tym takim...
No, przez szybę nie da się zabić. Ciekawe, czy pocisk by nie przyszedł przez szybę do niego.
Tym takim, co wiesz, co się rozwala, nie? To taki, taka wyrzutnia pocisków, nie?
A.
Stary, dostałem za niego pięćset expa.
Tak. Bo on ma ileś tam życia. Dobra, muszę zabić tego...
No stary, nie chcesz, żebym cię podhealował, to nie.
Muszę zabić tego miniora, co mi zabił. Jak on jeszcze żyje, no. Ja, no i znowu mnie zabił, no bez jaj. Jakiś cheater. <laughs> Przez samo H.
Tak, przez samo hasło najgorsi.
Dobra. To idę go zabić na krótki dystans granata.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ja? Super.
Ja przebiegam przez drogę. I'm coming. No nie!
A. O, ktoś mnie aptekę rzucił.
Granaty mi zdjęli. Aj, trzeci jestem, osiem na osiem, niedobrze, niedobrze. No ładuj do niego!
Ładuję to nie.
Stary, no przecież ja bym go zabił. Już kolego ci pomogę, jak to tam z tym B M P ładujesz, powiedz mi tylko do kogo tak ładujesz.
Stary, czemu tutaj natrzaskałem? A w to nie wierzę. Fraps to nagrał, nie zabrakło miejsca jak zwykle. No i dobra, no i padłem jak zwykle.
Nagrywa ci? Dalej? Jeszcze nagrywa.
Nagrywa, nagrywa. Jeszcze jest trochę giba miejsca.
No ja mam na Defarpsa, to ja mogę, wiesz, nagrywać pół dnia. Ale stary, ich tam na B leci.
Zdenerwowali mnie.
Wow!
Będę musiał użyć swojej ostatecznej broni. Miałem na myśli M dziewięćdziesiąt pięć. Tak.
Mm, niedobrze, niedobrze.
Wow, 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 walą do nas R P G ze wszystkiego co mają.
Yy, gdzie to ciebie walą z R P G?
B.
Z B, no to, to ci powiem tak. I'm coming.
Wychodzisz?
Yes. All times.
Oni stoją, czekają, aż się wychylę, nie wiedząc, że ja czekam na nich.
Oni stoją i czekają. Aj, za wysoko.
Co oni w ogóle próbują osiągnąć, celując do mnie? Nie myślą, że, że mnie zabiją?
Wow! Nie zdążyłem uciec, stary. Widziałem, jak leciało. Pewnie centralnie. Ale dostał trochę.
Mm.
O, czwarty jestem, spadam. Czyżby się miała zaraz skończyć? Co, po tej, jak się skończy ta, to kończymy nagrywanie, czy dalej nagrywamy?
A, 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 a. Kurde, zabił mnie. Ale nie stole. Co mówisz?
Yy, że jak się skończy ta runda, to nagrywam dalej, czy kończymy?
Może to zagrać potem jeszcze jedną rundę.
Okej.
To będzie, nie wiem, czy to będzie chyba druga część naszej serii Battlefield Demon and Badzant.
Tak.
I Badzant.
Na D poszli, na D.
Ale tak to tyle też. Się staram się usiedzieć, stać. Właśnie, co by się dziwię, że nie da się kucnąć w tej grze, ani położyć.
Jak się nie da? Na kontrol.
Znaczy się położyć się, o.
No.
Po to. Tak. To jest w końcu silnik niby z gry B F A dwa, ale mimo to i tak w dwójce dało się położyć, a tutaj się nie da.
No. A, do sagi nie wiem co startować. Ja jeszcze tak zlamiłem, bo za długo przetrzymałem.
No i koniec. No dobra. Jest najlepszy.
Dobra. No to co, pauzujemy i wznawiamy po loadingu.
No.
Już? Okej, jesteśmy.
I jesteśmy z powrotem.
Sekunda minęła. <laughs> Żeśmy się...
<laughs> Nie wiem, nie wiem po co wyłączaliśmy, ale to szczegół.
No ja też nie wiem. Bo przecież to była ten ready, ja myślałem, że będzie zmiana mapy.
No ja się nie wiem, po co to mówiłeś, ale mniejsza.
Dobra, władowałem się do tego, do Humvee.
W każdym razie to była twoja wina.
Do Humvee się władowałem. No nie, nie załapałem się, a masz z R P G.
To. <laughs>
Do czołgu naszego ładuję z R P G.
O, a do mnie ładuje.
O, demet! Demet! Zdjął mnie! Zdjął mnie.
Auto nasze mnie...
A ja jechałem na pace Humvee'ego.
A, no, o mój Boże, o mój Boże. No jaj, zabili mnie, zabił mnie.
Zemsta!
Zabił mnie jakiegoś gówna w tych całych tych. Coś tam z nami jest z nami.
Tak, tak.
Tak patrzę, skąd ty strzelasz, to strzelasz nie pozycji, to zabił mnie ktoś.
No bo ja już tego ktośa zabiłem i zemstę na niej zrobiłem.
Aha, za mnie. Puściłeś mnie? O, ty też masz.
Stary, chciałem rzucić przez okienko tam yy, ten, granata, nie? Akurat się koleś pojawił się, odbił od niego i go z M P pięć pocisnąłem normalnie. Heta.
Eee.
Piorna. Ty to grasz na high'u i jeszcze masz dwadzieścia pięć, trzydzieści F P S-ów, a ja na low mam dziewiętnaście. Ja nie łapię się, nie łapię się.
Aj, aj, dobił mnie, no.
Ja muszę miny porozkładać w ogóle.
A jak Claymory. Mimo to i tak nikogo nim nie zabije. To miał jakiś ogólny zapłon.
No ja! Dobra. Granaty mnie pocisknę.
O.
Claymora mi się obłożył. Najlepiej jest miny zakładać na bezstarta. A, chciałem cię healować. Znaczy do ciebie idę.
Ajajajajaj, dostałem to. Wali nie wiem skąd. Skąd ten ostatni. To już go zabił. To się, żeby to było podziękowanie za, za wiesz, że ktoś coś dla ciebie zrobił, nie?
Dobra. No, no.
A, muszę go zabić. Żebym go zabił, zanim zabił mnie. No i zabił mnie ktoś inny. O, może mnie postawić dobra miejsce.
Musisz teraz długo utrzymać, to mi się tu ktoś właduje na miny moje.
A, dobra, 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 dobra. Eee,
To ładuj w niego. Żeby mógł bezpiecznie do siebie przejść.
Leży.
Dobra, biegnę.
Jeśli tak bym grał asaltem, to byśmy mogli nagrać, wiesz, że ja będę...
Ładuję! Ależ pocisnął.
Zabił cię?
Nie?
Ja też nie.
No nie, niemożliwe, że go nie trafiłem. Kurde, za spasa mnie cisnął z tyłu. Ty zamiast mnie osłaniać, właśnie widziałem, jak heta dostaję od ciebie.
<laughs> Sorry, bo nie szczaiłem się, że tam są. Bo mnie teraz granatami mnie
Stoi tam ten B M P dalej? Weź mi otaguj tego B M P, jak go gdzieś widzisz.
No będzie jak to mnie zabili. O, nie ma shotgunu. Oczywiście są, ale nie powinno się ich mieć.
A skąd? To, to że jest tak...
Nie wiem, ktoś tu pisał.
To, że jest tak koleś napisał, to wiesz.
Może nie, bo są takie serwery, że gra się bez żadnych boostów i tych innych.
No, no.
Na przykład można mieć na przykład mieć shotguny, nie, tylko nie można mieć yy, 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 automatycznych, czyli bomby i takie inne.
Kurde, co widzi? No.
Projekt zapis tego Mustafa.
I... Ja teraz spróbuję się władować na górę. Eee, już cię tam piszą do ciebie, że Bażant Polska. Bażant.
Hmm, tutaj nie ma nikogo na górze.
No i napisałem dwa różne rzeczy. Wie. Przegiąłeś, o, grozi mi. Mam dwa H P, a nie grozi. Zabrać granat. O ja! Ty.
Demet! No nie! A nie. Plecy mi zrobił jeszcze. Aj, niedobrze.
A tu napisać walę chociaż nie.
Wiesz co, na to M P pięć by mi się przydał dwa jeden trzy cztery celownik. Gdzie jesteś?
Że się wyschniętym korycie rzeki.
To nie jest istnieje.
Jak na rzekę to jest bardzo wyschnięte. Wyschnięte, to znaczy wyschnięte kory, koryto strugi.
A nie, nie przyglądałem się. Ale może nie analizujmy, jak wygląda rzeka. Nie no, ta M P pięć jest kozacka, stary. Miażdży każdą broń. Ja tu walczę ze snajperami M P pięć, ale pomściłem.
Aj, zabił mnie, zabił mnie, zabił. Kogo?
No ciebie.
Tak?
Za późno, wiesz, bo akurat przeładowywałem.
To mnie postaw. Nie, nie wiem, skąd mnie tak.
Stary, mówię ci, M P pięć to jest mordo, miazga, totalna.
Zabił tam koleś, tam biega z R P G i wali. No i znowu mnie zabił jakiś noob. To jest gdzieś w tym.
Stary, ja tu, wiesz, walczę.
Rzucaj granaty w tamte, bo tam jest trzech stoi.
Ale gdzie?
Tutaj w tym, w tym, w tym, w tym rogu tam, o tam właśnie.
A no widzę, widzę, widzę.
Zaraz zrespiłem się w tym miejscu, co on akurat strzelał, ale nikogo nie zabiłem. Chamstwo. Wypadło, że...
Dobra, już tam są nasi.
No wiem. Gin, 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 przepadnij.
No nie, amo, koniec amo.
No ja. No i mnie zabił. Ten noob to czasem kampi. To Polak. Jak on tak może? Za karę muszę go zabić.
Ja tu, stary, z berety ładuję do nich.
A ja z baretu. <laughs>
No, nawet się dałem zabić teraz, żeby amo mieć.
Specjalnie, nie? No i...
No specjalnie, no bo co? Jak stary ludzie nie grają za bardzo zespołowo, nawet nikt nie taguje, nie, nie ten, to wiesz.
On mnie cały czas mnie zabija. I od razu ktoś go zabija po mojej śmierci. No nie może go ktoś zabić przed moją śmiercią.
Też tak mam i to mnie często wkurza. Snajper.
Czołg.
I już po snajperze, stary, mówię ci, ja ze, ja ze snajperami stary moim F J walczę jak równy z równym.
By zginął. No ja... Czego mnie wszystkich zabijają? No i pan.
Jakbyś mógł, to mi go otaguj.
On jedzie tam przy... przy... O, to tam jedzie. Wiesz co jest fajne? Że jak ktoś tego, że jak padniesz i ktoś cię postawi, to tego. To masz fortem granaty.
A wiesz co, nie przyglądałem się do tego aż.
Jamo. Ja to, ja to dokładnie przeanalizowałem.
Masz z R P G gnoju jeden. Nie, zdjęli mi. Nie doszłem.
Doszły.
Nie.
Widzę.
Ktoś mi tu ładuje z R P G. Masz, gnoju. Oż ty.
Ale widzę, na mnie ktoś ładuje z czegoś, nie wiem czy.
Gdzie ty do mojej P pięć startujesz? Z piękna broń.
No i mnie zabili. Znowu zabiłeś go po mojej śmierci.
<laughs> Ten Taylor mnie wkurza.
O, o, ustawia mnie ktoś, a no i go zabili. O ja. Zabił medyka. Jakiś ham. Ten mnie chyba postawi, ja go zabił.
Stary, szkoda, że mi nie nagrali tego How Not to Revive.
No, ty tego, że my tego nie nagrali, to było genialne.
No mówię. Tam on siedzi. A, masz granata. Zemsta. No nie!
Ja go zabiłem.
Zdjąłeś mi go! Ja mu granata rzuciłem.
No bo mnie, bo mnie denerwował.
Czemu mi go zdjąłeś?
Denerwował. No i tak walą tutaj na tym B.
Gdzieś mi tu jeździ coś.
Nie wiem nawet skąd. Sorry! Widzisz to, co jest, co ja?
Nie.
To sobie spójrz na mapę.
Patrzę na mapę i nic nie widzę. O, dzięki kolego. Patrząc, how work you booster. No i jeszcze go nie rozwaliłem, no to niemożliwe. Dwa strzały z R P G to ja na dwa strzały to ja czołga rozwalam. Na wszelki wypadek, żeby nie wstało to coś.
How you kapustę? No, a
Na teamie piszesz tylko.
wiem, jak to robisz. Ja mówię, że ten kapuster to jest ten, ten e, armor ciała. Czy coś tam.
Plecy mi ktoś robi.
Gdzie?
Aj. Z P P dwa tysiące to jest tak dziadowska broń.
No wiem.
Taki, to ma taki rozrzut. Jedynie większy rozrzut ma tylko M G trzy.
No ja i jest noża.
Biegnie tu wróg, no nie widzisz.
Dobra, przegramy.
No B M P mnie rozwalił.
Ej, zresztą trzeba by na C skoczyć i przejąć.
No ja właśnie na C teraz się odrodziłem, a B M P tam było i było w dymie i go nie mogłem rozwalić przez to. Ech. Jakbyś mógł, to wiesz, tam taguj mi coś, nie?
Ja mam wrażenie, jakby już, już o tym rozmawiali kiedyś. Jak tak tagować.
Plecy! Plecy, twoje plecy. Mówię ci, twoje plecy, uważaj.
Nie, już to mnie straszy. Uważaj, bo dwóch tam idzie. Granat!
Zabiłem go.
A granat dostałem.
I'm coming.
Więc te gdzieś walą tam. Tam trzeba czyścić.
Muszę rozłożyć te.
Jak to mogę mnie zabić?
Aj! Czemu go nie, czemu go nie zabiłeś?
Wow! Stary, wyciągłem lornetkę i miałem zbliżenie jak lecą tych pocisków z B M P. <laughs> To było chamskie. Dobra, koniec tego dobrego. Idę zabić tego gościa z B M P. Mnie zdenerwował. No i mnie zabił ktoś skądś.
Z gola.
No.
Po lewo.
On tam góry. Anti-cheater U A. Ej, dlaczego ja tu bliżej B?
Nie! No nie! No przecież ja go powinien rozwalić na dwa strzały, chyba mam boostera przecież założonego. Ty brałem boostera na R P G, czy nie? Nie, nie brałem na R P G. Kurde.
To zrobić z granatami.
Skoro granaty brałem boostera. No co? Aha. No jedziesz, kurna.
A,
Ci mi blokował.
zaraz przegramy.
A ja się zastanawiam, czemu ja stary nie zdejmuję czołgów na dwa hity.
Idzie na C. Ale mnie zaczął ciąć. O my g, o stary, osiemnaście klatek, jedenaście. O.
No nie, no kurde, że tak długo musiał to...
Czaj stary na to. O, dobra, wróciłem. Albo i nie.
Jestem drugi.
No i znowu mnie zabił jakiś ktoś.
Dobra, jedziemy dalej czy nie?
Tak byłem lepszy.
Best Energy Near.
Co?
Best Energy Near.
Nie, to jako snajper.
No a jak?
Dobra, wiesz co? Chyba to będzie koniec mojej gry. Patrząc po tym, co się dzieje.
Czemu?
Troszkę mnie wcina niekiedy. Ten German dead.
Czy mnie ktoś popchnie. Jeszcze na cele lecisz.
No trzeba było powiedzieć, to bym się zatrzymał, bym cię zabrał na hol.
O.
Pojechałem przed tobą akurat.
Ale cię nie. O, M G. Jestem gotowy. Dzisiaj na tyle. Osta. O M G. Nie no, stary. Idę sobie grać.
No jak? Trzeba ile punktów mam już?
Ura. Urasz jak jakiś uran. A tam walą.
Uraż nie, nie o, oram. Du, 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 du.
Nie widzę jego głowy.
Ale mnie lagi wzięły. I jeszcze tu wjeżdżą wrogowie, a mnie lagi wzięły. No nie. Ty wiesz co, chyba będziemy musieli zakończyć, bo mi straszne lagi zaczynają brać.
Mnie tak samo. Czekaj. Ara. Something gone. Aura, to rozwaliłem. To kogoś zabiłem. Zabiłem mordo z powietrza. Wow, Z R P G mi zajebał.
Dobra, kończymy. Akurat żeśmy równo zginęli.
Dobra, to akurat dobrze się składa. Można pogadać i zakończyć tę rozgrywkę.
No. No, to dziękujemy za oglądanie.
To było na tyle. Do widzenia, trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie.
<laughs> No, na razie.
<laughs> Na razie.